Witam Was, Strzelce. To jest czytanie na marzec, troszeczkę spóźnione oczywiście, ale jeszcze zobaczymy, co się tutaj dla Was pokazuje na ten miesiąc, jakie są energie. Za dużo kart mi się tutaj odwróciło. <clears throat> Zobaczymy. Sytuacja strzelców. Marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. Strzelec. Ok. Czwórka mieczy i dziesiątka mieczy. Wyzwania. Król pentakli. Podstawa. Co jest tutaj przyczyną? Siódemka kijów. Przeszłość. Sąd. Jeszcze jedna karta. Szóstka mieczy. Dobrze. Co masz w głowie, strzelcu? Okej, wypadły nam same. E, król mieczy i trójka kijów. Co nadchodzi? Czego będziesz doświadczać? Król pucharów. Ty w tej sytuacji. Dobra. Koło fortuny i dziewiątka pucharów. Co się dzieje dookoła? Czwórka kijów. Czego nie widzisz? Czego nie dostrzegasz? Piątka kijów i potencjalny wynik. Ok. Król mieczy i siódemka pucharów. Dobrze, zobaczmy, jaka energia pod spodem. E, dziewiątka kijów. No dobra, strzelcy, zobaczmy, co się dzieje. E, fajnie się ci królowie ułożyli właśnie tak po przekątnej. Król kijów, król pucharów, król mieczy. E, myślę, że kończy się jakaś sytuacja albo się zamyka i trochę mam wrażenie, że jest to coś, co, się, co w ogóle nie zostało zakończone, tylko tak leżało, leżało, aż w końcu, e, prawda, ktoś zadecydował, że to zostawiamy. I ponieważ ci królowie się tutaj pokazali, Tu może chodzić bardziej o jakieś takie sprawy zawodowe, e, bądź instytucje. I coś, co leżało długo, e, tak jakby samoistnie się skończyło, bo samoistnie zostało rozwiązane. Dla Ciebie jest to jakaś pomyślna moneta, czyli tu możemy mówić o jakichś przedawnieniach spraw albo mm, um, coś, co w zasadzie y, powiedzmy leżało bardzo długo, bo tak mi się to pokazuje, że ten sąd, który mówi o rzeczach, e, które powstają z martwych, które długo już tak jakby e, e, myślimy wszyscy, że one odeszły zupełnie, tak jakby to jest powstanie z martwych, czyli ze śmierci. E, ale ta szóstka kijów dla mnie mówi o tak jakby porzuceniu tego, odejściu, jest to ten czas tranzytowy, tak jakby ktoś to podniósł w ostatniej chwili, jednak obecna sytuacja pokazuje, że jest to już tak jakby zamknięte. I ta dziesiątka mieczy pokazuje, że raczej ta sprawa nie wróci. Tak jakby to właśnie było jakieś przedawnienie, albo odkładamy coś już taki, na taki wieczny spoczynek. I ta czwórka e, kijów również pokazuje właśnie to takie złożenie w krypcie, więc myślę, że jeżeli um, jest jakaś sprawa, e, która była, powiedzmy, ma swój jakiś termin przydatności, e, to tak jakby tu jest za krótki czas, żeby coś z tym zrobić. Dla Ciebie jest to pomyślna moneta, bo Ty w tej sytuacji właśnie mamy to koło fortuny, czyli tą zmianę, ten, ten, tą szybką zmianę sytuacji dla Ciebie przynosi dziewiątkę pucharów, więc spełnienie marzeń, radość, zadowolenie, tak jakby Ty zostałeś z pełną tutaj spiżarką. Dziewiątka pucharów mówi o satysfakcji, ale to też jest karta takiego posiadania dużo, takiej szczęśliwej monety. I właśnie dla mnie to koło fortuny, które w tej sytuacji pokazuje, jak Ty patrzysz, jak, jak się to dla Ciebie potoczyło. Mam wrażenie, że te dwie dziesiątki pokazują, że Ty na tym bardzo dużo zwyciężyłeś i tak jakby zostajesz z tą pełną spiżarką. Może być tak, że coś tutaj trzeba było oddać, zostało to zapomniane, a na dzień dzisiejszy tak jakby sprawa jest zamknięta. I wszystko zależy tutaj od jakichś dokumentów, komunikacji, albo za dużo było tej komunikacji, albo te informacje dopiero do Ciebie doszły. Dla niektórych z Was zmieniasz tutaj e, sytuację, być może zmieniasz pracę, albo e, e, zmieniasz jakoś tego króla, <laughs> który się tutaj pokazuje. Jednego zostawiasz, innego e, e, inny się tutaj dla Ciebie pojawia, ale zdecydowanie mamy tutaj pozytywne nastawienie i jakby ta podstawa, ta ósemka kijów mówi o nowych pomysłach, to są takie strzały e, e, sygnalizujące jakby rozwój, e, to też jest ruch, e, tak, a zostawiamy za sobą sprawy, które tutaj tak jakby ugrzęzły w jakimś punkcie. Ok? I niewiele się dzieje i tak, ponieważ niewiele się zadziało, to tak jakby samoistnie się to zmienia albo zmienia się pod wpływem czyjejś tutaj decyzji, tak? Z zewnątrz, bo koło fortuny mówi o tym, że my nie do końca mieliśmy na to wpływ, to się tak jakby zadziało poza naszym, e, naszym udziałem, ale koło fortuny mówi o tym, że to jest dla Ciebie szczęśliwy zbieg okoliczności albo szczęśliwa decyzja, która tutaj przynosi nowy rozdział. E, jaki jest Twój kierunek? No mamy tego króla, e, e, mamy tego rycerza mieczy i on mówi o szybkim działaniu, być może ucieczce, ale tu, ponieważ jakby nie widzisz w tej sytuacji tej piątki kijów, gdzie jest jakiś konflikt, może być tak, że e, tak jakby mm, no, opuszczasz tą sytuację, dla Ciebie jest to zmiana, ale tu się będzie kotłować, tak? Tak jakby bez Ciebie już. E, będą jakieś problemy, będą jakieś e, utarczki. No i rycerz też mieczy często właśnie pokazuje jakieś takie pretensje, e, szybkie, ostre, ostrą komunikację. Także to może być jakby poza, e, e, poza Twoim zasięgiem, myślę, bo Ty tak jakby już sobie uwolniłeś jakbyś nowe te perspektywy w tej ósemce kijów. E, I tak samo widzimy ten nowy kierunek. Trójka kijów pokazuje, że jest jakaś szansa, jest coś do wyboru, jesteśmy gotowi, żeby ruszyć zupełnie tak jakby w nową drogę. Być może to już zacząłeś właśnie w tej e, szóstce mieczy, czyli ten progres ku ziemi obiecanej. I no, albo zrobisz to bardzo szybko, e, e, prawda, w tym rycerzu mieczy, albo tutaj e, no, jesteś gotowy w jakąś inną drogę i tutaj cię, te, te, te konflikty cię jakoś nie dosięgają tu. Czego będziesz doświadczać? No i tutaj się znowu pokazuje taka fajna energia sukcesu, zwycięstwa, współpracy, zadowolenia, dobrej też podstawy, bo Twoje otoczenie i będziesz doświadczać tego króla pucharów, to jest taka spokojna energia. E, em, Być może pokazuje się ktoś nowy, tak? Mamy tutaj ten tranzyt pomiędzy tym problematycznym królem pentakli, czyli co to, co Ci rzuca tutaj wyzwanie w całej tej sytuacji, ale pojawia się ten król pucharu, więc taka spokojna energia, troskliwa, zupełnie taka przyjazna, W tym królu, czyli nowy król, tak? I myślę, że tak jakby ta Twoja energia tej dziewiątki pucharów to jak najbardziej się spotyka. On może pokazywać, że tak jakby następuje spokój, następuje jakaś łagodność, bo ta woda, prawda, burzliwa, która się tutaj zadziała, tak jakby ją opuszczasz. I też fajnie się to pokazało, prawda, ten tranzyt, te statki, które mamy, nowe perspektywy przechodzą właśnie w tego króla pucharów, czyli to, co spotykasz za tą wodą. No, jest to sukces dla Ciebie, ponieważ wszystko dzieje się w otoczeniu tej czwórki kijów, więc to jest jakieś porozumienie, sukces, osiągnięcie pewnego etapu. To jest, są też nowe perspektywy, bo czwórka kijów jest taką kartą właśnie, kartą bramą, ale też tak jakby jedenaście jedenaście, tak? Te, te kije tworzą też taką dobrą podstawę, cztery nogi od stołu i jest to też karta świętowania, nowych perspektyw, nowych znajomości i tak jakby wszyscy tutaj świętują i są zadowoleni, więc myślę, że przychodzi jakaś dobra moneta, dobra energia i możesz się cieszyć tym sukcesem, tak? Tutaj jakby ten król też jest taki spokojny, albo Ty jesteś spokojny o tą sytuację, ponieważ jest tutaj osiągnięte jakieś porozumienie, konsensus. Czasem czwórka kijów mówi o po prostu zawiązaniu się kontraktu pomiędzy osobami, tak jakby wspólnie mamy tutaj plany na świętowanie i plany na budowanie, prawda? Nowe perspektywy. No, być może jeszcze jakoś się tutaj zaznaczy ta piątka, tak? Bo idziemy z czwórki do piątki, tego nie widzisz w sytuacji. Tu ktoś może jakby się kotłować albo może wy, wyniknąć z tego jakiś konflikt, tak? Po tej zmianie. No, piątka kijów mówi o tym, że dużo osób tutaj będzie, każdy będzie miał swoje zdanie, ale to jest taka energia, gdzie nie ma rozwiązań, gdzie już nikt nie rozmawia, tylko, prawda, jest taka no, nerwo, nerwowa atmosfera. <clears throat> No, czym to się kończy? Mamy króla mieczy i mamy siódemkę pucharów. Siódemka pucharów jest trochę taką mydlaną energią, taką nie wiadomo, co z tego wyniknie albo co będzie. I tu um, myślę, że no, albo są dla Ciebie jakieś nowe perspektywy, które się pokazują w tym tranzycie tych król, króli tutaj, bo siódemka pucharów mówi o nowych marzeniach, tak? Ale tutaj jeszcze nie mamy takiego klarownego spełnienia, natomiast ta, to jest taka głowa pełna marzeń i trochę mam wrażenie, że tutaj właśnie ta zmiana króli, prawda, koło fortuny, czyli Zmiana sytuacji, zmiana na stanowisko tego króla dla Ciebie. No i siódemka pucharów, czyli właśnie jakieś zwycięstwo, zadowolenie z całego obrotu sytuacji dla Ciebie jest jakimiś marzeniami. Znowu jest dużo tych pucharów, dużo możliwości, ale mam wrażenie, że ta karta również pokazuje, że ten król, jeden z tych króli przy tym tranzycie, będzie zostawiony w takiej niewiedzy, coś się wydarzyło albo, albo niejasności. Możesz dokonać właśnie tej, tej zmiany, nie do końca informując jakby tej, tego przeszłego króla, co się wydarzyło, tak? I on może nie do końca wiedzieć jakby na czym stoi jakby w tej sytuacji. Natomiast myślę, że czyli powiedzmy, jeżeli jakaś sprawa tutaj się zamyka, to tak jakby już nie kwapisz się, aby wyjaśnić jakby dlaczego ona się zamknęła, albo po prostu tak jakby idziesz zupełnie w swoje nowe marzenia i jakby nie kończysz tego, co się tutaj już tak jakby siłą rzeczy umarło. Trochę mam wrażenie, że właśnie chodzi o to, że to tak długo czekało na swoje spełnienie i nikt tego nie podnosił, że w końcu to tak jakby zwiędło. Natomiast myślę, że cała ta sytuacja jest tutaj dla Ciebie pozytywna, e, przynosi nowe perspektywy. Myślę, że cały ten, e, ten marzec jest dopiero takim planowaniem, jak to się wszystko będzie toczyć dalej. Tu mogą być jakieś właśnie przetasowania w pracy, zmiana na wysokim szczeblu, e, prawda? Dostajesz na przykład innego szefa, innego menadżera e, i jakby otwieramy nową perspektywę e, rozwojową. <clears throat> Dla Ciebie się to jednak, tak jak mówię, pokazuje pozytywnie. Dla Ciebie jest to, jest to jakieś spełnienie marzeń, jakieś zadowalające obrócenie losu. <clears throat> No dobrze, zobaczmy, co Ci Tarot tutaj radzi. Patrzę jeszcze, że mamy tą dziewiątkę, kolejną dziewiątkę, dziewiątkę kijów tutaj. Dziewiątka kijów mówi o takiej umocnionej pozycji, mocnej pozycji. Coś, co sobie wypracowaliśmy, coś, co będziemy bronić. Natomiast tutaj jakby no, jesteśmy gotowi na ewentualne walki, zwłaszcza jeżeli, prawda, ta piątka mówi o tym, że ktoś przyjdzie i się upomni o, o jakieś e, przeszłe sprawy, no to mam wrażenie, że ta dziewiątka pokazuje, że będziesz tutaj bronił tej swojej pozycji, tak? To, co dostałeś, to jest tutaj twoje. E, I właśnie mamy taką e, Znowu kolejność, mamy trójkę, czwórkę i piątkę. Myślę, że w przyszłości możesz jeszcze mieć do czynienia tutaj z tą energią tej piątki. Tego jeszcze nie widzisz, jakby tego nie dostrzegasz. Być może jakby pozostawiłeś coś, co jeszcze będzie się tutaj właśnie jakoś kotłować, tak? Tego nie widać w sytuacji tej zamknięcia, tak jakby odcięcia się od tego. No dobrze, zobaczmy, co Ci tutaj tarot radzi. Jeśli to nie jest czytanie zawodowe dla Ciebie, to mam wrażenie, że możesz tutaj zmieniać osobę właśnie takiego um, zainteresowania, prawda? Król e, pentakli, król pucharów, król mieczy, więc tutaj możesz jakby um, e, podejmować decyzję o jakiejś, zakończeniu jakiejś znajomości, ale dla Ciebie się pojawia jakby zupełnie nowa, atrakcyjna znajomość, w której czujesz się bardzo dobrze, ale myślę, że tak jakby ta zmiana będzie skutkowała takim brakiem wyjaśnienia, jakby dlaczego tak się stało, dlaczego tak zrobiłeś, w ogóle tak jakbyś już nie wracał do tego, co pozostawione w przeszłości. Dobra, jakie są rady dla strzelca? Ok, szóstka pentakli i szóstka pentakli mówi tutaj o takim wyrównaniu. Szóstka też pokazuje tutaj prezent od losu, ale to też jest taka równowaga pomiędzy dawaniem a braniem. I mam wrażenie, że już ta szóstka, która była w przeszłości mieczy, <clears throat> pokazała właśnie ten, to porzucenie jakiejś takiej burzliwych wód, burzliwej atmosfery, udanie się ku lepszym e, ziemiom, e, ku tej właśnie ziemi obiecanej, więc mam wrażenie, że jakby cały ten proces tutaj jest prawidłowy. E, Szóstka pentakli jest też jakimś takim zadośćuczynieniem, no czasem są to przeprosiny, e, ale właśnie mam wrażenie, że jest tutaj pewna równowaga, hojna również ręka, więc jeżeli jakby wyzwaniem są te finansowe, tak jakby finansowy jakiś aspekt tego króla pentakli, bo król pentakli mówi o finansach, no to ta szóstka, szóstka pentakli mówi o tym, że trzeba to wyrównać, trzeba, musi być równowaga pomiędzy tym, co dajemy od siebie, a tym, co inni również dają. Także taka harmonijna energia. Myślę, że już przeszłość pokazuje, że dążysz do tego, tak? I jakby to, to, co tutaj tak jakby nie działa, musi zostać zamknięte i następuje pewna zmiana. Tak, to jest też karta szansy wykorzystania czegoś, co dostajemy od losu w prezencie, także mam wrażenie, że tutaj dla Ciebie ta, ten progres jest tutaj dobry. No dobrze, to wszystko, strzelce. Pozdrawiam, widzimy się w kolejnych czytaniach.